Muminek i delfin.
Na nadmorskiej plaży można znaleźć najdziwniejsze rzeczy.
O, co tam leży?
Wygląda jak ryba.
Tak, ale czemu leży na piasku? O, biedactwo, jak ona tu się znalazła?
Sam się zastanawiam.
Ojej, włóczykiju, ta ryba mówi.
Jestem delfinem, nie rybą.
A, rzeczywiście.
Ale co robisz tu na plaży?
Skakałem sobie po falach, kręciłem piruety i pewnie podpłynąłem za blisko brzegu. Byłem bardzo nieostrożny.
Pomożemy ci dostać się do wody. Chyba nam się uda.
Spróbujmy, ale on jest strasznie duży. O! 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 Raz. A. A. I raz.
Przepraszam, czy ja aż tak dużo ważę?
Tak, i nie jesteś dorosły.
Nie, jeszcze nie. Moja mama jest ode mnie dużo większa. Pewnie zaczyna się już martwić. Tu jest tak trudno oddychać.
O. O.
Zmęczyłem się.
Chyba nie dacie rady.
Musimy coś wymyślić. Zastanówmy się.
O, stąd jest bardzo daleko do wody.
Nie martw się, pomożemy ci tam wrócić.
Oby szybko, proszę was.
Już wiem. Spróbujmy go potoczyć.
Tak poturlać?
Skoro nie możemy go unieść ani popchnąć, może uda go nam się potoczyć. Jest wystarczająco okrągły.
Świetny pomysł.
Raz i dwa.
A co wy robicie? Ojej!
A, nie gniewaj się, to jest naprawdę jedyny sposób.
Przestańcie, kręci mi się w głowie.
Niech ci się kręci, przecież chcesz wrócić do morza, prawda? No jak, w porządku?
Jesteśmy na miejscu.
Pchajcie mocniej, tu dla mnie jest jeszcze za płytko. Mamo! Moja mama!
Gdzie?
Tam patrzy w naszą stronę. Mamo! Jak ona się cieszy! O, bardzo wam dziękuję, do widzenia. Dalej mogę już popłynąć sam.
Pamiętaj, żeby zanadto nie zbliżać się do brzegu.
Nie będę. Nazywam się Gładki, a wy jak się nazywacie?
Ja jestem Muminek.
A ja Włóczyki!
Do widzenia, do zobaczenia. Nigdy was nie zapomnę.
Do widzenia!
Do widzenia!
Żegnajcie!
Minął cały rok i znów nadeszło lato.
Babciu, powiedz, kiedy wreszcie dostanę swoją własną miotłę?
Dopiero gdy zostaniesz prawdziwą czarownicą.
Długo jeszcze będę musiała czekać?
O, tak długo.
Wszystkie inne młode czarownice już mają własne miotły. Chcę polecieć do Doliny Muminków.
O nie, nie masz na to czasu, moje dziecko. Muszę cię nauczyć wielu nowych czarów. A teraz, moja Alicjo, pochodź po wodzie.
Ależ to jest stara sztuczka. Obiecałaś, że nauczysz mnie czegoś nowego.
Gdy przekonam się, że bezbłędnie opanowałaś sztukę chodzenia po wodzie. No zaczynaj, szybko.
Abracadabra, abracadabra, koloseum monami. I co? Czy tak może być?
Teraz idź jeszcze szybciej. A teraz pokaż, jak biegasz po wodzie.
W porządku!
Mm, bardzo dobrze, dobrze, Alicja. Bardzo dobrze, Alicja.
Zdałam egzamin!
Do tych nowych czarów musisz swoje zaklęcie wypowiedzieć dwa razy, jednocześnie wyobrażając sobie, że już jesteś pod wodą. I wtedy będziesz mogła chodzić nawet po dnie morza.
Ale co z oddychaniem?
No cóż, od tego są czary.
Abracadabra, koloseum monami, abracadabra, koloseum monami.
Powiedziałaś zaklęcie dwa razy, na pewno?
Tak, oczywiście.
O!
Co się stało?
Widziałam, jak tam wyskoczyła ryba.
Pewnie ryba latająca.
Nie, ona była bardzo duża. To mógł być nawet rekin. A tam jest migotka.
Rekin? Ojej, migotko!
Hej!
Wracaj natychmiast, wracaj prędko!
Wracaj, widzieliśmy rekina!
Rekina?
Proszę, pośpiesz się!
Płyń szybciej! Ten rekin jest tuż za tobą!
O, całe szczęście.
Co?
To nie rekin, to delfin.
Delfin?
Och, tak, jestem tego pewien.
Muminku, pomóż mi.
To nie był rekin.
Nie był?
Nie, to tylko delfin, patrz.
Naprawdę strasznie mnie przeraziłeś. Masz rację, to jest delfin.
Może nawet mój znajomy delfin z zeszłego roku.
Co? Masz przyjaciela delfina?
Popłynę zobaczyć. Cześć.
O, o. Witaj, Muminku.
Ty jesteś gładki, zgadza się?
Tak.
Bardzo wyrosłeś. Myślisz, że mógłbym przejechać się na twoim grzbiecie?
Oczywiście, czemu nie?
Wspaniale. O, ależ to znakomite!
Muminek płynie na grzbiecie delfina. Mówił, że to jego przyjaciel. Ja też chcę się na nim przejechać! Ja też!
To jest Migotka i Mała Mi. A to jest Gładki!
Trzymaj się, Muminku!
Dobrze.
Daj nam popływać! Daj nam spróbować! Ja też!
To było wspaniałe. Czułem się zupełnie jak ryba.
Jest jedno piękne miejsce, które chciałbym ci pokazać.
Chętnie je zobaczę.
To uroczy zakątek na południe stąd. Najwyżej pięćdziesiąt metrów głębokości.
Chciałbym zobaczyć.
Następnym razem zabiorę cię tam.
A, chyba nie.
Dlaczego?
Nie jestem przystosowany do życia w morzu, bo nie mogę oddychać pod wodą.
Jakie to niemądre. Szkoda. Muszę ci powiedzieć, że dno morza jest przepiękne.
Fantastycznie! Oszałamiające! Jeszcze, jeszcze!
Ach, żeby tak móc chodzić po dnie morza.
Jeszcze jeden skok, proszę!
Tak,
Skok!
Muminku! Cześć, Muminku!
Cześć, Alicjo.
Co się stało? Jesteś smutny?
Nie, tak właściwie nie.
Wiesz, Muminku, nauczyłam się całkiem nowych czarów.
Naprawdę?
Czy nie wyglądam już trochę jak czarownica?
Nie, a co to za nowe czary?
Nauczyłam się oddychać pod wodą.
Ojej, to musi być trudne.
Jeżeli jeszcze trochę poćwiczę, będę mogła przebywać pod wodą tak długo, jak zechcę. Teraz wytrzymuję tylko kilka godzin.
To jest to.
Wiesz, Muminku, nie sądzę, żeby się to tobie udało.
Chociaż pół dnia, gdybym mógł zostać pod wodą chociaż pół dnia.
Muminku, wydawało mi się, że już zdążyłeś poznać babcię. Dobrze wiesz, że się nie zgodzi.
Może jednak?
Powiedziałeś tylko pół dnia, tak?
Tak, a więc pomoże mi pani?
Chyba się zgodzę. Robię to bardziej dla Alicji niż dla ciebie, młodzieńcze.
Jest pani bardzo miła.
Dziękuję ci, babciu.
Jesteś gotów, młodzieńcze? Na pół dnia dam ci rybie płuca, ale pamiętaj tylko na pół dnia. To i tak jest bardzo dużo.
A czy będę miał łuski?
Oczywiście, że nie będziesz wyglądał tak samo, tylko wewnątrz będziesz miał zamiast płuc skrzela. Potem znów będziesz oddychał normalnie.
A co by się stało, gdybym został pod wodą dłużej niż pół dnia?
Wtedy pokryje cię łuska i staniesz się rybą. Co, przestraszyłeś się? Jak chcesz, jeszcze możesz się wycofać. Możesz nie ryzykować, a ja nie będę miała kłopotu. Mnie jest wszystko jedno.
Zaryzykuję. Proszę mi więc powiedzieć, co mam robić.
A na kiedy się umówiłeś?
Na jutro. Delfin powiedział, że jutro na pewno przypłynie.
Doskonale. Wypij tę miksturę, a kiedy już ją wypijesz, nauczę cię zaklęcia, które wypowiesz przed wejściem do wody i po wyjściu z wody. Pij, a potem słuchaj uważnie. Pij szybko.
Z czego to jest zrobione? Dziwnie pachnie.
Chcesz rzeczywiście przebywać na dnie morza? Zdecyduj tak czy nie.
Chcę, tak, chcę bardzo.
Więc pij.
Ależ to paskudne. O, wypiłem.
Muminku, jesteś wspaniały! Wypiłeś wszystko!
Świetnie. Niewielu śmiertelników byłoby na to stać. Czy ty może chciałbyś zostać czarownikiem?
Dziękuję. Ta jedna porcja mikstury zupełnie mi wystarczy.
A więc wyruszam.
Tak, kochanie. I nie zapomnij wrócić, zanim upłynie pół dnia.
Na pewno będę o tym pamiętał i wrócę.
Ależ to fantastyczne, móc spacerować po dnie morza.
Muminku, bądź ostrożny.
Będę, mamusiu, na pewno.
Muminku! Już się bałam, że się spóźnimy.
Na co ten muminek się porywa? To nieprawdopodobne.
A dlaczego ty nie robisz takich rzeczy, co?
Bo jestem zbyt rozsądny. Można wieść życie spokojne, jeść ile się chce i ucinać drzemkę, kiedy się zechce. Po co iść tam, gdzie mokro i niewygodnie?
Cicho bądź, głuptasie. Muminku!
Do zobaczenia!
Baw się dobrze!
Hej, hej, baw się dobrze!
Gładki, pośpieszmy się, mamy tylko pół dnia.
Wiesz, przepraszam cię, ale chyba pora już wracać.
No i jak, podobało ci się?
Oczywiście, chociaż momentami się bałem.
Może lepiej już wracajmy.
Podwodny świat jest fascynujący, ale chyba jestem bardziej przyzwyczajony do życia na lądzie. Nie chciałbym zmienić się w rybę.
Rozumiem, następny przystanek Dolina Muminków. Tu, tu!
Spójrz, znalazłam jeszcze jedną.
To niesprawiedliwe. Ty zawsze znajdujesz najładniejsze muszelki. Nie podoba mi się to. Ryjku! Ryjku! Nie widać jeszcze Muminka?
Nie, nie widać.
Podałaś mu niewłaściwe zaklęcie?
Właśnie, ja już chyba się starzeję. Jestem prawie pewna, że kazałam mu powiedzieć tak, a zaklęcie brzmi zupełnie inaczej.
Och, to straszne! Więc Muminek stanie się rybą?
Na to wygląda. Jestem pewna, że podałam mu nie to zaklęcie. A, bardzo, bardzo mi przykro.
To straszne, babciu! Musimy się pośpieszyć i podpowiedzieć mu właściwe zaklęcie.
Dziękuję ci za wspaniały dzień.
Cieszę się, że ci się podobało. Wypływamy zaraz na powierzchnię, Muminku. Radzę ci, wypowiedz teraz swoje zaklęcie, żebyś był przygotowany.
Masz rację. Pim, pim, para, plim, pim, pim, para, plim, pim, pim, para, plim, pim, pim, para, plim, ryba, klops!
Ojejku, ale wymyśliłeś!
O, powietrze jest okropne.
Co się stało?
To dziwne. Mam wrażenie, że nie mogę oddychać.
A wypowiedziałeś swoje zaklęcie?
Tak. O, nie, nie mogę złapać.
Ach, Muminku!
Co za okropne uczucie. Tu mogę oddychać normalnie.
Spróbuj wypowiedzieć zaklęcie jeszcze raz.
Dobrze.
Musimy zdążyć na czas. Leć szybciej, babciu, leć szybciej!
Pim, pim, para, plim, pim, pim, para, plim, pim, pim, para, plim, ryba, klops! Och nie, nadal nie mogę oddychać. Och nie, zaraz stanę się rybą.
Chyba coś się stało.
Co on tam robi?
Znalazłem się w tarapatach, to okropne. Jeszcze trochę i zmienię się w rybę. O, spójrz na moje ręce!
I na ogon, Muminku.
Ogon! Zaraz zacznę porastać łuskami.
Rzeczywiście.
Gdzie są te czarownice?
Widzę, jest tam! O nie, już zaczął zmieniać się w rybę.
Idę po niego. Abracadabra koloseum monami, abracadabra koloseum monami.
Pim, pim, para, plim, pim, pim, para, plim, pim, pim, para, plim, ryba, klops.
Muminku!
Alicja.
Posłuchaj, moja babcia się pomyliła. Właściwe zaklęcie brzmi tak. Plim, plim, para, plim, dylalim, ryba, gdyba, mops. Musisz to powiedzieć dwa razy.
Plim, plim, para, plim, de la lim, ryba, gdyba, mops. Plim, plim, para, plim, ryba, gdyba, mops. Plim, plim, para...
Zobacz, z twoich rąk znikają płetwy.
Muszę sam to sprawdzić. Alicjo, dziękuję ci za zaklęcie. Podziałało! A, a, a. Wspaniale! Wolę powietrze od wody. Gładki, dziękuję ci za to, co mi pokazałeś.
Żegnaj, jeszcze się zobaczymy. Uważaj na siebie.
Do zobaczenia!
To chyba nasz Muminek.
Cześć, Muminku!
Muminku!
Och, babcia robi się nieznośna.
No, nieźle.
Z jakiegoś powodu minęły całe dwa tygodnie, zanim Muminek znów wybrał się popływać w morzu.